Buduję, remontuję, naprawiam. Kupuję, testuję, oceniam. Jestem samodzielny. Skoro oglądasz ten film, to na pewno zastanawiasz się nad montażem przydomowej elektrowni wiatrowej. Nic dziwnego. Przemierzając nasz piękny kraj, duże elektrownie wiatrowe można spotkać prawie wszędzie. No właśnie, słowo klucz. Duże. Dodajmy jeszcze jedno słowo: wysoko. Jak szybko powinien kręcić się wiatrak, aby mógł wyprodukować nam prąd za darmo? W zasadzie można to sprawdzić, uruchamiając dowolny pojazd silnikowy. Odpalam traktor i widzimy, jak szybko kręci się alternator. No dobra, skoro uważasz, że mieszkasz w miejscu, gdzie prędkość wiatru to z reguły 60 km na godzinę, to postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy przydomowy wiatrak prądotwórczy ma sens. Zacznijmy od tego, że posiadam własną elektrownię fotowoltaiczną o mocy 10 kW. Jak ją zamontowałem i czy opłaca się montować panele fotowoltaiczne, dowiesz się w innych filmach na moim kanale. Moja posesja otoczona jest łąkami i polami uprawnymi. Wiatr wieje dość często, aczkolwiek mógłbym powiedzieć inaczej, rzadko nie wieje. Zanim jednak zainwestuję w duży wiatrak, sprawdzę jakiś mały, tani. Znalazłem ofertę na popularnym chińskim portalu. Wiatrak o mocy 800 W. Zdaję sobie sprawę, że 800 W to marzenie, ale jakieś 400 powinien nakręcić. Koszt takiego zestawu to około 750 zł. Wiatrak 24 V i regulator. Dodajmy, że jest to zestaw do ładowania akumulatorów, czyli tak zwany off-grid. Dostawa z Polski. Towar przyjechał szybko, karton dobrze zabezpieczony. Wygląda na cały, więc czas sprawdzić zawartość. Na początku pojawia nam się instrukcja obsługi. Obrazkowa instrukcja instalacji, śmigła lub łopaty, każdy nazwie po swojemu. Pod styropianem znajduje się serce, czyli elektrownia wiatrowa. W zestawie również klucz imbusowy do montażu, klucz nasadowy, zaślepka plastikowa oraz tak zwany czop mocujący do masztu. Łapiemy wiatrak za ogon i dokładnie mu się przyglądamy. Sama masa urządzenia jest spora, można porównać do samochodowego alternatora. Na tabliczce znamionowej znajdują się dane techniczne. W osobnym kartonie znajduje się kontroler. Śmiesznie mały, ale skoro producent dołącza, to musi działać. Pierwsze co zrobiłem, to przyspawałem czop mocujący do rury. Sam wiatrak będzie zamontowany na garażu. W rurę wpuściłem 3 przewody. Wiatrak najwygodniej zamontować bez śmigieł. Te dołączą po zmontowaniu ich z kołnierzem. Montaż jest banalnie prosty. Tak wygląda zamontowany wiatrak. Jest tak, jak przypuszczałem. Od razu zaczął się kręcić.
Po prawidłowym połączeniu z kontrolerem wykonałem pierwszy pomiar. Przy dużej prędkości wiatrak zaczął produkować prąd, jednak przy 14,2 V wiatrak hamował. Przyczyną był sam kontroler. Należało go podłączyć do akumulatora 24 V. Wtedy po rozpoznaniu napięcia nie hamował już wiatraka i ładował prawidłowo. Mnie to jednak nie zadowalało, ponieważ wiatrak chciałem podłączyć do sieci poprzez inwerter. Ten zakupiłem również na chińskim portalu i również z dostawą z Polski. Koszt to około 450 zł. Po podłączeniu jak na schemacie, regulator w dalszym ciągu ograniczał napięcie do 14,2 V. Podjąłem decyzję o wymianie regulatora na lepszy, tylko 24V. Chiński portal 300 zł i zaczynam zabawę. Wiatrak się kręci, dobija nawet do 30 V, a inwerter oddaje prąd do sieci. Pytanie brzmi, ile? Niestety mało. Jak udało się wyprodukować 120 W przy naprawdę silnym wietrze, dochodzącym nawet do 75 km na godzinę, to był cud. To chińskie cacko nie wyprodukuje nic więcej. Podana wartość 800 W to zapewne produkcja dla całego dnia, a nie dla godziny. Inwestycja w panele fotowoltaiczne na pewno byłaby rozsądniejszą decyzją. Pomijając fakt niskiej produkcji prądu, to pozostaje pytanie. Gdybym zainstalował drogi wiatrak o dużej mocy, np. 2 kWh, czy to się opłaca? Odpowiedzią niech będzie kręcący się alternator ze stałą prędkością na biegu jałowym w moim traktorze. Dzięki, że obejrzałeś ten film. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam, Samodzielny. Buduję, remontuję, naprawiam. Kupuję, testuję, oceniam. Jestem samodzielny.